Pojedynek numer czterdzieści cztery, cornhole po szesnaście prób.
Wygrywa. Zobaczymy.
Kto zdobędzie więcej punktów, wygrywa. trzy punkty za trafienie do dziury, jeden punkt za trafienie na platformę.
Cztery, pięć.
Kurde. Nie moja konkurencja tym razem.
To chyba na spokojnie, albo <laughs> nie. Raz. Dwa. Oj! Ojej! Ty!
Dobra, widzowie, może nie trafi. No i co teraz? No i...
Cztery!
Da. Jedziemy. U, jak zniosło. Osiem. Jedenaście. Dwanaście. Trzynaście. Czternaście.
Ja. Szesnaście. Dziewiętnaście.
Dziewiętnaście. Dobra, ładnie. Dobra, jedziesz. Osiem. <laughs>
Jedenaście. Kurde! <laughs>
Zwycięstwo!